Tyry, ty, tyry, ty, tyry, ty. Mariusz, powiedz mi, czekaj, co to jest za piosenka? Co ja mam ci znaleźć? To. No czekaj, bo to reklama, nie?
Biały mieć, kurwa.
Jo, ty sam jesteś jak kurwa biały dziś.
Oczywiście jak szybko spierdoliłeś i powiedziałeś, że nie chcesz, żeby na kamerze było widać.
No co to jest? Nie kojarzysz tego?
Jarzębina. Jarzębina.
No to były nasze lata 90.
Kojarzymy twoje obsrane gacie.
I tak nie słychać ciebie, więc na chuj się kurwa pierdolisz.
Jo, kurwa.
Czerwona jarzębina. Nie pij piwo se weź. Czerwoną jarzębiną. Tu na 30 ile te krzaki tutaj po prawej stronie, nie? Tam było od chuja jarzębin. A co się robiło? Brało się kurwa dekielek, obcinało się, dawało się kurwa palec ten od kurwa rękawiczki, gumka i się napierdalało.
No. Jo.
I to było nasze dzieciństwo kurwa. Dobra, gramy dalej już z gadywanki.
Cip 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 cip.
Jo, cip cip staś staś.
Cip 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 cip.
Zobaczymy, czy to znasz.
Nie jesteś u siebie, więc nie opnij muzykę.
Co to jest?
Disco polo, kurwa.
No to wiem, ale...
No, spójrz na misia.
<laughs>
A on przygarnie. Mi chłopca ci, chłopca ci. Myśliwego, białego misia.
No dobra, to teraz dalej.
O kurde.
Nie jesteś u siebie.
O, zobaczymy, czy to znasz.
Więc nie kozacz.
Przecież mieszkanie jest przepisane na mnie podobno, to jestem u siebie, nie? Dobra, teraz słuchaj dalej.
No. No, a to kurwa, Smoleń kurwa.
<laughs>
Smoleń kurwa. Ani kukuryku.
Dobra, szukam ci dalej. Masz to. To musisz znać.
Słuchaj pryszczata kurwo, zejdziesz na dół, masz wyjebane te dwa ostatnie zęby.
Szaza kurwa.
Nie.
Nie?
Nie.
Smoleń kurwa.
<laughs>
No.
Dobra, szukam ci dalej.
Ale wiesz co, kurde?
To też musisz znać.
Smoleń. Mały.
Dobra, szukam dalej.
Ale wiesz co mnie to wnerwia?
Kurwo, masz zapłacone za malowanie? Więc maluj albo tobą będą malować.
Ty, tego to ja sam nie pamiętam, ale... Nutę pamiętam.
Szaza, szaza, szaza była.
Dobra, to biorę coś następnego.
Czekaj, kurwa, zobaczymy, kurwa, co to jest, kurwa. Przebiegła, kurwa.
95 rok, tyle ci podpowiem.
Ja? Miała syna jedynego. Syna jedynego chować.
<laughs> Dobra, szukam następnej, jak to zgadłeś. Prywatnych nie odbieram, pierdolę.
Co ja się kurwa pojebali, kurwa.
A ty, Mariusz, jesteś przegrany, bo kurwa płakałeś, że tego cwela nie ma i nie kończy roboty.
Kurwa.
97 rok. No kurwa, to się zaczęło.
Voice. Jesteś szalona, mówię ci. Jesteś zawsze pod kurwa.
No dobra, coś jeszcze. Bo było za naszych czasów Disco Polo i Disco Polo Relax, nie?
No.
Bo czekaj. Zobaczymy, czy to zgadniesz. Kurwa, nie wiem, to jest. A to było już przecież.
No.
To czekaj.
No. Mam karę mam, kurwa. O Jezu, dobra. Jak mam karę na...
2014 rok.
Bierzesz się za te malowanie czy nie?
Jak mam karę na streamie, to mam karę, kurwa, dla was, ty kurde. No.
Kurwa, inną ten muszę wersję znaleźć. Kto tam jeszcze, kurwa, w tamtych czasach, kurwa, był taki wybitny?
No nie wiem. To one?
To płan się mówi, a nie
Jak nie malujesz, to spierdalaj stąd, krzywusie jebany.
O, 98 rok.
A nie na piwo na krzywy ryj.
Tego to nie znam, kurde.
No to reklama jest.
Cip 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 cip
O!
No co to jest?
Cip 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 cip
No co to jest?
No kurwa.
Mariusz, ty się pochwal Stalińskiemu, jak dzisiaj podawałeś się za czarka i bajerowałeś chłopaków przez jego telefon. Cip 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 cip.
Nie. I kto to nawija?
Cip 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 cip.
Nie znasz głosu?
Cip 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 cip
A kto śpiewa, kurwa, Oczy zielone?
Cip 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 cip
No on miał taki głos, że chuj, no on jest rozpoznawalny w chuj, nie?
No.
Mariusz, skąd znasz tę muzykę? Leciała w tramwaju podczas jazdy.
I co, to już jest nocna zmiana?
No to jeszcze nie, kurde, jeszcze popołudniówka, kurwa.
Do Gorzowa.
A nocna o której się zaczyna?
O 22.
No to popołudniówka jest popierdolona, nie? Dobra, to jest tych to jest tych nowych.
Stalicka pakuj i cię nie ma.
Zobaczymy, czy znasz. Ale powiedz, jaka to jest nuta.
Kurwa. Baciary chyba.
Nie.
Ja pierdolę, kurwa.
Co to jest?
Nie wiem.
Obsrał się jebany wczoraj i znów będzie bombę wymyślał.
Nie znasz tego?
Znam, kurde, ale wiesz. Zakopane, kurwa.
No.
Wstawaj kurwo do malowania, albo spierdalaj z tego mieszkania.
Oh. Mówiłem do worka, kurwa, wszystko po wypiciu.
No kurwa, czekaj, kurwa, kurwa.
Dajcie zbliżenie na mordę Cwelickiego, bo wrzucam go na gejzera i zdjęcia potrzebuję.
Dobra, coś jeszcze ci znajdę. O, czekaj.
Do worka to będziesz spakowany.
To było 6 lat temu. Kojarzysz? No nie mów, że tego nie znasz.
Jo. Zakopałem, kurwa. Zakopałem, kurwa.
Nie.
Nie?
Andrzej Cwel, Andrzej Cwel, Andrzej Cwel, Andrzej Cwel, Andrzej Cwel, Andrzej Cwel, Andrzej Cwel.
Nie, to jest cygańska jakaś muzyka, kurde.
Dobra, szukam dalej. O, jak to zgadniesz, nie?
Wypierdalaj już z tą wiejską muzyką, bierz wódkę, na którą się czaisz i wypad.
To musisz znać. Ale na chuj się produkujesz, jak ciebie nie słychać.
Andrzej Cwel, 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 Andrzej Cwel.
To musi znać.
Mariusz, pogoń go.
Nie.
Nie znasz tego?
Nie ma, nie znam. Naprawdę nie znam.
Masters.
Ja?
Pogoń tego patałacha.
Kurwa.
Wygoń go za spierdoloną robot.
Czekaj, jeszcze coś. To było 14 lat temu.
Się kurwa znalazł DJ Kleks.
O, czekaj. Zobaczymy, czy to będziesz wiedział. To jest przeróbka akurat.
To jest jakieś kurwa takie, wiesz, kurwa, hip-hop, kurwa, coś podobie.
Dobra, teraz tak, bo mam piosenkę. Chcesz polską wersję czy angielską wersję?
Polską.
Zjebałeś robot, weź to poprawiaj i zaczynaj kolejną ścianę. Znowu będzie pomidorowa zrobiona z Kleksa wczoraj.
To jest kurwa lata 80. kurwa.
90.
80.
No może i 80.
No.
To wiesz, co to jest? Bo angielska wersja była prawidłowa, a ktoś zrobił polską.
No. No to weź kurwa angielską.
Zobacz, może ci podpowiedzą.
Angielską mi kurwa dali. To jest 80. lata kurwa.
Mariusz, goń tego małpiszona z Hawaii i patrz mu na ręce.
No to teraz ci puszczę angielską, nie?
No.
DJ Kleks, wypierdalaj z tego mieszkania grać na parkingu.